Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w kolejnym nietypowym odcinku na moim kanale. W tym odcinku opowiem wam opowieść o pogodzeniu się z przyjacielem. Także jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żebyście otrzymywali powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym nietypowym odcinku opowiem wam opowieść o pogodzeniu się z przyjacielem. Także zapraszam was do oglądania. Więc moje pogodzenie się takie oficjalne z moim dawnym, dawnym przyjacielem Łukaszem odbyło się dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli w, czyli w tym roku. I to był akurat dzień meczowy Jagiellonii z Wartą Poznań. To był, był ostatni mecz sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego trzeciego trzy trzy cztery. No i, i to była sobota. No i właśnie w ten dzień y, najpierw się zobaczyłem po pracy z moją dziewczyną Magdą i posiedziałem z nią tam do, do siedemnastej, bo o siedemnastej trzydzieści był mecz właśnie Jagiellonii Białystok z Wartą Poznań, tak? No i <laughs> no i jak już była ta siedemnasta trzydzieści, to do mnie ziomek taki, no kolega z dawnej szkoły do mnie zadzwonił i zapytał się, czy ja będę na tym meczu, a ja mówię, no oczywiście, bo oczywiście ten mecz był e, transmitowany w, na Telebimie, na rynku e, Kościuszki w e, Białymstoku. No i ja powiedziałem mu, że będę. No to przyszedłem. Ja, pa, ja tak podchodzę do mojego kolegi, a tu stoi mój dawny przyjaciel Łukasz, z którym od razu się, się, się pogodziłem. Normalnie podałem mu rękę.
I zapytałem, czy, czy chce zgody, a on takie, no dobra, no niech już będzie, no. No i do tamtej pory mamy z, z, ze sobą kontakt na Messengerze. I bardzo się cieszę, że w końcu się z nim pogodziłem tak, tak oficjalnie i myślę, że na długo. No. Więc Łukasz, jeśli będziesz to oglądał, to bardzo cię pozdrawiam serdecznie. I no i co jeszcze? No i to chyba byłoby na tyle w tym odcinku nietypowym na moim kanale. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do kolejnego nietypowego odcinka na moim kanale. Na razie!